No i co? Dzień doberek, witamy z Brukseli. My z Markiem spacerujemy już po targowisku. Przed chwilą tam był mój pierwszy dzisiaj zakup. Nie wiem, czy będę mógł tam z tym <laughs> sobie chodzić, ale kupiłem sobie bagnecik. Tanio, fajny, cały. Będzie w gablotce wyglądał. Ja jeszcze swojego nie znalazłem, także muszę sobie kupić. No i co? Wystawki piękne, różności również. Idziemy, podążamy dalej do miejsca docelowego. Pozdrawiamy Was serdecznie i zobaczymy, co będzie dalej się działo. A taki kąseczek. Zobaczcie, jaka tam jest ciekawostka. Podejdziemy bliżej. Pokażemy potężny, piękny park w Brukseli. Pędzimy dalej. To jest niesamowite. Niezłe emocje. Tu chłopaki się już chyba rozkładają. Za chwilę znajdziemy Witka gdzieś. Ale muzyka, która leci w tle. A w tym momencie to, co widzimy, to jest przepiękne. Cudo. Naprawdę cudo. O no tu, misiu, żeby cię było widać. <laughs>
Muszę fryzurę zrobić, bo pada.
Jest naprawdę fajnie. Jest klasa. Jesteśmy już u Witka. Wspaniały człowiek z wielkim sercem i naprawdę mnóstwo rzeczy robi dla ludzi, którzy oczekują pomocy od co po niektórych.
Dzięki śliczne
Człowiek z historią i z dupną wiedzą o historii, i z dupną pasją.
i z pasją.
Jesteśmy już u niego, będzie się rozkładał pomalutku, my pójdziemy jeszcze pewnie coś pooglądać tutaj, e, co tu się dzieje, bo może się nie trafi drugi raz przyjazd do Brukseli. Kurczę, no wspaniała historia, zaraz wam pokażę parę rzeczy, które ma Wojt, Witek, a potem jeszcze będzie więcej, jak wystawi Mistrzostwo Świata, te rzeczy, które ma mistrzostwo. Ja dziękuję jeszcze raz bardzo za tą licytację, która była. Dzień dobry. E... O, proszę bardzo, i to jest najlepsze, najpiękniejsze. No, za licytację dziękuję, która była dla kombatantów też misji pokojowych.
Zapraszamy do Brukseli. Misji pokojowych. No, powiem wam, licytacja na pierwszy raz bardzo nam się udała. Zasiliło no, dość pokaźną kwotę Stowarzyszenie Rannych i Poszkodowanych w misjach poza granicami kraju w Szczecinie. Yy, to już z tego miejsca wam powiem, że takie licytacje będziemy przeprowadzali raz w roku Niczym Jurek Owsiak.
No i bardzo piękna sprawa, bo naprawdę ci ludzie nie dość, że walczyli w dobrej sprawie, to jeszcze kurde potrzebują pomocy naszej.
I pamiętajcie, co wam powiem. Słowo pomoc nie boli.
Dokładnie.
Trzeba pomagać.
Tak jest. A ja wam pokażę jeszcze piękne fanty, które tutaj Witek przywiózł do okazania. Trzymajcie się.
Trzymajcie się.
Patrzcie na to, co ma. Zobaczcie. Są koła, są gąsienice. W tym momencie się rozkłada on i nie tylko on. Jest mnóstwo tutaj wystawców Polaków. Tu wstępnie fanty. Patrzcie na ten detektor. Jak z tym się musiało kiedyś chodzić. Matyldo. Ale to, co najpiękniejsze, tu są bagnety różnego rodzaju. Przepiękne. Jest jedna szabla, są łuski, są pociski, ale ta szabla, ale ta szabla i trzymać ją w łapie. Honor i ojczyzna. Coś pięknego. Coś przepięknego. Także co? Honor i ojczyzna.
Dobra, no na razie stawiaj.
Zobaczcie na to, jak to pięknie wygląda. Jaka to jest budowla. I pomyśleć, że to wszystko tak jak piramidy budowali ręcznie. To była sztuka wykonania. Nie to co dzisiaj. Proste ściany. Kąty. A tu? Ja pierdziuniam, mistrzostwo świata. Zapiera dech w piersiach widok czegoś takiego. No coś pięknego. Obejście to. Tu są piękności. Tu są piękności. Ale armatka. Kurczę bele.
Don't touch, nie dotykać. No to za podpisane.
Tu piękności.
tysiąc osiemset osiemnaście.
Tak?
Dawny.
Cudo! I teraz z Markiem wchodzimy w drzwi. Weszliśmy sobie do muzeum, kupiliśmy tykiety pooglądać i zaraz wam pokażemy, gdzie jesteśmy.
No trochę zimnie, ale co tam.
A wszystkiego nie będziemy pokazywać, bo nie możemy. Wiadomo, coś ich potajemnie. Ale zaraz wam, kurde, naświetlimy tak minimalnie. Patrzcie na to. Jest gablotka. To jest mała gablotka, gdzie stoją modele. Tu możemy, również dostaliśmy poczytać wszystko, co jest w muzeum. Ale mi się lubią najbardziej. Już przejdziemy tu za te ściany. Patrzcie.
Mają czołg?
Patrzcie na to. Patrzcie na to, na bogato.
Dwa czołgi mają.
Ja pierdziolam. No będziemy, będziemy oglądać u góry tak samo jest. Kurde, Marek, to jest nie do przejścia w jeden dzień. Tak na spokojnie.
Dawaj czołg, może czołgiem do domu.
Ja cię kręcę. Mówisz, że czołgiem do domu? Ty, tego gazika weźmiemy. O, ale piękna sprawa. Coś pięknego. Idziemy, oglądamy. Także włączymy się później. No i teraz będziemy wchodzili do potężnego bombowca. Także co? Idziemy zobaczyć, jak tu było. Bye bye, Marek. <laughs> Patrzcie. Tam siedzieli piloci. A tutaj żołnierze. Spadochroniarze. No, powiem wam, ujmuję coś takiego.
Tego nie zobaczysz w domu.
Tak, w domu tego nie wysiedzisz.
Ani na wykopkach. To części.
Także z wnętrza samolotu pozdrowionka. No. I teraz część bardziej, że tak powiem, rycerska. Zobaczcie, jaki taran. Tak się pukało kiedyś do drzwi. No, puk, puk i wchodzili. Są różnego rodzaju, rodzaju armaty znowu. I zobaczcie na kule. Kule są kamienne, nie metalowe. Nic. Lecimy dalej oglądać,
Popatrz.
bo czas, czas, czas goni. Chcemy to chociaż troszeczkę obejrzeć tych rycerzy. Patrzcie, jakimi mieczami walczyli. Ty, przecież te miecze są większe od człowieka, nie?
Mhm.
No myślę, że ten, o, myślę, że ten ostatni to ma, kurczę, normalnie koło, nie wiem, metra osiem, no, koło dwóch metrów nawet.
Może mieć oburęczny. No, może mieć. No tak, bo podest i to, no to będzie miał.
Mm.
No myślę pewnie oburęczne.
Lecimy, lecimy, lecimy. Może kilka fotek wpadnie. Pokażę co nieco. No. Jest tego wszystkiego. Nie do obejścia. Jeżeli ktoś by był w Brukseli, to zapraszam do muzeum. Przepiękne muzeum, potężne, militarne. No naprawdę szacun ogromny. Jest tego przemnóstwo. Naprawdę nie wiadomo, w którą stronę iść i jak chodzić. Jest, <laughs> jest i jeszcze raz jest. Weszliśmy na piętro, gdzie są, yy, że tak powiem, artefakty już z drugiej wojny światowej. I teraz patrzcie, mamy trzech wujków. Poznajecie gościa? Wujek Stalin, wujek Mussolini i wujek Adolf. Trzech grabieżców. Także idziemy dalej. Tak tylko. Pozdrawiam. A teraz Wam pokażę już, jak się Witek rozłożył, ponieważ po zwiedzeniu muzeum na chwilę do Witka i gonimy gdzieś trasę. Wiciu już rozłożony.
Gdzie są dla?
Także jest pięknie. Wszystko stoi jak należy. Opaki też wyszykowane. A my za chwilę uciekamy. A idę jeszcze medale pooglądać, tego to nie widziałem. Odznaczeń i w ogóle.
Dużo jeszcze nie widziałem.
Dużo jeszcze nie widziałem. Wiem, kurde. Chciałbym widzieć wszystko, Witku, ale się nie da. No. Byliśmy w muzeum, chłopie, to jest nie do obejścia. Coś pięknego, no.
Co?
Coś pięknego.
Ci powiem szczerze, ja jeszcze nie byłem w nim.
Wydaje mi się, że Warszawa się chowa, chłopie.
Ja jeszcze nie byłem w nim, nie? O.
Warszawa się chowa, jest mistrzostwo. Z ich podbojów, wiesz, z tego wszystkiego, jak są, kurde, pokazane rzeczy. Druga wojna światowa, wiesz, wszystko oddzielnie i tak dalej. No coś pięknego. A tu wykopaliskowe nawet artefakty przepiękne.
O kurde.
O, panowie, do zobaczenia kiedyś znowu, nie? Bo my pomału zmykamy. Życzymy wam udanej imprezy.
Do zobaczenia.
Zapraszamy na tą grupę. Jest to grupa Witka. Grupa Pamięci Historycznej, tak jak widzicie, Polska Grupa Pamięci Historycznej. I naprawdę, zajrzeć, co chłop robi.
W pełni prawnie działająca. Jest to grupa w pełni, przepraszam za swój wygląd, ale pogoda jest taka jak jest.
No niestety.
W pełni grupa, w pełni prawnie działająca, z pełnymi numerami N I P u, Regonu nadanego w Polsce. To jest to grupa zarejestrowana w Polsce, nie za granicami.
No.
Działamy jako patrioci polscy.
I to jest najpiękniejsze. A często tak nie ma. Jeszcze raz pozdrówki. I co, Marek, tym akcentem deszczowym żegnamy się z Brukselą.
Jedziemy dalej.
Jedziemy dalej.
Może pokopiemy w końcu.
Może się uda jeszcze coś poryć. Tu choć ścieżką rowerową najwyżej nas rozjadą. Śmigamy do autka. Uciekamy. Trzymajcie się. Do zobaczyska następnym razem. Uważaj. I co? Jeszcze jedną rzecz sobie Rafik kupił, ponieważ no nie wytrzymałem. I patrzcie na to. Przepiękna sztuka okopowa z łuchy. I już pokazuję dół. Patrzcie. tysiąc dziewięćset siedemnasty rok. Ale piękności. Będzie w domu.
Targowanie się.
Stała w gablocie. Piękna. Pozdrawiam.